Z głębi mojej głowy. Jacek Berbeka, Osobliwe historie. Miłość. Ewie, która jest moim wszystkim. Leniwe popołudnie. Słońce prześwitywało przez drzewa, a z oddali dobiegał śpiew ptaków. Pachniało dymem i lawendą. Ona i on siedzieli obok siebie. Dotykał dłonią jej przedramienia. Powoli przesuwał palcami po skórze. Jak dobrze. Razem od lat. Nierozłączni. Dzień po dniu, prawie od 40 lat, odkąd powiedzieli sobie tak. Wystarczająco długo, by poznać każdy swój gest, każdy nawet najmniejszy grymas malujący się na twarzy. Przewidywali swoje ruchy. Czytali sobie w myślach. Kochali swoje dobre strony, pomagali sobie poskromić te złe. Mamy więcej szczęścia niż na to zasłużyliśmy, powiedziała cicho. Ile to już wspólnych dni? Starczyłoby na więcej niż jedno życie, ożywił się. Uśmiechnęła się szelmowsko. Koty mają 7 żyć. To my możemy mieć choćby 3. Nigdy się z tobą nie nudzę, odpowiedział. Starzeli się razem, powoli, jak dojrzewa wino. Jego ręce były bardziej pomarszczone, nie miał już takiej pamięci, a jej włosy posiwiały. Zdrowie nie to, co kiedyś. Gdy patrzyła w lustro i nie mogła rozpoznać tej kobiety, martwiła się. Ale kiedy kładł dłoń na jej ramieniu, patrzył jej w oczy, przytulał albo dotykał jej policzka, wszystko wracało do porządku. Myślisz, że takie rzeczy są zapisane gdzieś na górze? Spytała. Jeśli jest jakaś góra, to tak, zażartował. Byliśmy sobie przeznaczeni. Ale jak się znaleźliśmy? To jak największa wygrana na loterii. Znaleźć drugą połówkę jabłka, kontynuowała. Znaleźć się to jedno, ale nie zgubić się potem, to najważniejsze, odrzekł. Wskoczyliby za siebie w ogień. Przeżywali wszystko razem. Radość, euforię, szczęście, dramaty, ból i strach. Nie zawsze było idealnie. Ot życie.
Gdy się kłócili, świat eksplodował. Ostro, ale krótko. Nie dusili w sobie złości. Czasem ona płakała, a on przytulał ją siłą. Albo stawał obok i rozbrajał ją prowokującym uśmiechem czy głupią miną. Złość wtedy odpływała. Nie nosili w sobie urazy, nie rozpamiętywali krzywd, nie wypominali sobie błędów. To chyba klucz do szczęścia. Ciche dni? Nie u nich. Nie było nawet cichej godziny. Zrozumieć drugą osobę, postawić się w jej skórze. To bardzo trudne. Nie narzucali sobie woli. Nie starali się za wszelką cenę postawić na swoim. Dawali sobie wolność i przestrzeń na zainteresowania i pasje. Może było im trochę łatwiej, bo podobnie patrzyli na świat. Kiedy pojawiał się problem czy spór, nie unikali go. Nie obrażali się. Siadali razem, myśleli, analizowali. Dyskutowali o wszystkim. Wspólnie szukali prawdy. Do skutku. Kochali te wspólne pogaduchy. Często żartowali i śmiali się tak, że bolały ich brzuchy i łzy kapały z oczu. Gdy się poznali, powiedziała do mamy: Wiesz, mogłabym przegadać z nim całe życie. Patrzyli ze smutkiem na rozpad miłości u innych. Jak miłość przechodziła w obojętność, pogardę, a nawet w nienawiść. Czy można wtedy pomóc? Niestety. Każdy sam musi zrozumieć, co jest ważniejsze i wybrać. Czasem warto walczyć, czasem trzeba odpuścić. Cicho, spokojnie i błogo. Powoli kończył się kolejny wspólny dzień. Ostatnie promienie słońca przesuwały się po ich twarzach. Wiatr poruszał liśćmi drzew, a oni w zamyśleniu patrzyli, jak światło dnia zamienia się w noc. Zadrżała. Chodźmy, zrobiło się chłodno. Wstali równocześnie i zderzyli się głowami. Idealna harmonia. Aż do bólu. Do guza na głowie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, to posłuchaj innych moich opowiadań i włącz subskrypcję. Linki do wszystkich moich opowiadań i wierszy są na witrynie jacekberbeka.pl.